Ewangelia według świętego Marka. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się, rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Kiedy spojrzymy na postać świętego Jana, możemy dostrzec, jak mimo swej skromności, mimo tego, że wielu uważało Jana za Mesjasza, on mówi głośno: to nie ja jestem tym, za kogo mnie uważacie. Idzie mocniejszy ode mnie, idzie większy. Spójrzmy, jak Jan umniejsza siebie i dziś także nam, ludziom, potrzeba właśnie takiego umniejszenia. A często się wywyższamy na różne sposoby. Trzeba nam właśnie takiej pokory, trzeba przyznania się także do swoich słabości, ale i potrzeba wyznawania, że jest ktoś wyższy nad nami. Błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem.